Gdzieś bardzo, bardzo daleko, wysoko nad chmurami, leciał sobie pewien list. Leciał i leciał w stronę niezwykłego domu, w którym czekał na niego ktoś naprawdę wyjątkowy. Kto to taki? Zaraz wam pokażę. A trzeba troszkę tutaj. No, Zostało się to wszystko no. no, A co to będzie ulica? Co? O, he, he. Ach. o. O, dziękuję. A w końcu przyszedł ten list. No, tak, no. Zaraz go obejrzymy. Szymusiu. Witam cię w moim warsztacie. Cieszę się, że mnie widzisz. O, jesteś tam. Patrz uważnie, bo ja cię też bardzo dobrze widzę. Spójrz tutaj. To są moje sanie. Są już prawie gotowe do wylotu. A to mój latający zwiadowca, sowa śnieżynka. Są tu i elfy, które pracują na magicznym drzewie. Spójrz to list od moich elfów o tobie. Zobaczmy go. A tutaj twoje zdjęcie. O, ho, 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 ho! Ale przez ten rok wyrosłeś. Brawo! Szymusiu, wiem, że chodzisz do przedszkola. Przeczytajmy, co elfy napisały w liście. Jesteś cudownym dzieckiem, a twoi rodzice bardzo cię kochają. Mają też taką radę. Nie bój się próbować nowych rzeczy. Dobrze, dobrze, już wystarczy. Zadzwońmy teraz do wieży lotów. Mhm. Halo? Halo, mój plan lotów jest już gotowy. Wygląda super. Uh -huh. Rozumiem. Przełącz mi, proszę. E, a jak z pogodą? Można startować? Nie można? Hmm. Muszę chwilkę odczekać z wylotem przez tę burzę śnieżną. O, cześć Eryku mówisz, że to pora na kakao? A, uwielbiam, o, Pychotka. Co tam chcesz mi pokazać? Ach, no tak, zapomniałem o nich. Zaraz pokażę, kto bardzo Ciebie kocha. Kto jest na pierwszym zdjęciu? Rodzice. Pięknie razem wyglądają. Na pewno bardzo się kochają. A kto jest na drugim zdjęciu? Cała wasza rodzina. Dobrze razem wyglądacie. Och, jak oni bardzo Ciebie kochają. Zazdroszczę, zazdroszczę. No, to no, oczywiście pamiętaj, żeby po filmie ich przytulić i Ci powiedzieć, że też ich kochasz. Dobrze, to teraz może ja pokażę Ci moich małych ulubieńców. Dobrze, chodźmy. Chodź. A to są moje małe szczęścia. Uwielbiam się z nimi bawić. O, to jest. O, A, O, to A, to ciekawe. Szymusiu, dobrze, dobrze, poczytajmy już o tobie. O, album ze zdjęciami naszego gościa, gwiazdorku. Znowu się rozmarzyłeś o locie na moich saniach. Już mówiłem ci, że nie mogę cię ze sobą zabrać. Daj, hmm. daj mi tę drugą księgę. Ech, ech. Szymusiu... Masz już pięć lat. Podobno bardzo lubisz bawić się klockami, Lego. Chciałbym Cię pochwalić za to, że jesz dużo warzyw i owoców. Podobno czasami gniewasz się i krzyczysz. Czy to prawda? Wiem też, że jesteś już bardzo samodzielny. O, to twoje zdjęcie! Brawo, to znaczy, że jesteś na liście grzecznych dzieci. Bardzo się cieszę i gratuluję. Tak trzymać. Zobaczmy, co jeszcze tutaj mamy. O, a tutaj mam zdjęcie twojego prezentu. O, już nie mogę się doczekać, jak ci go przywiozę. O, a to co? Ktoś do mnie dzwoni? Yy, halo? Halo? Ach, rozumiem. Brakuje magicznego pyłu, tak? No dobrze, papa. Przymusił? Niestety nie mam jak do ciebie przylecieć z prezentami, bo sanie bez magicznego pyłu nie będą latać. Ach, masz może jakiś pomysł, co teraz zrobić? Ach, chwileczkę, momencie. Ach, tak. Jak będziemy razem klaskać, to przywołamy futrzanego strażnika pyłu. Klaszczmy razem. Hurra! Udało się! Szobartłomik nas uratował! Zostawił nam magiczny pył, dzięki któremu sanie polecą tam, gdzie chcemy. Tak, tak, dziękuję ci, Bartłomieju. Oh, kochane elfy, spokojnie, spokojnie, nie martwcie się, coś na to poradzimy. <śpiewa> oh, tak, tak właśnie, a zaraz to naprawimy. <śpiewa> Sanie już działają dzięki magicznemu pyłowi. Zobaczmy jeszcze, gdzie mam lecieć z prezentami. Ach to tutaj, prawda? Teraz to już na pewno trafię. Pogoda wreszcie wyśmienita. Oh, he, Ruszajmy! Yeah. <grym> Ale prędkość! A, a cóż to? Cóż to? Za prezent. A, to ty gwiazdorku. Ach, udało ci się jednak ze mną polecieć saniami. A, tym mały bohaterze. Aj, co za dzień. No dobrze. Pa! pa. I wesołych świąt! ty. Get me for Christmas. Christmas.